Co jeszcze?
Żółtka jeszcze.
Chodź, dawaj teraz, chodź na, na film. Siemano, dzisiaj będzie carbonara z Mateuszem i Miłoszem.
Siemano.
E, kroimy se boczek, taki fajny, parzony, nie, gotowany, wędzony. Ce, ce, cebula, pietruszka, w mojej wersji będzie cukinia, e, makaron, grana padano, trochę wina półwytrawnego, to jest chilijskie, śmietana, kremówka,
E, dodajemy jeszcze żółtka. No, Żółtka jeszcze. Żółtka jeszcze.
Jak oddzielimy żółtka od białek, to na rano zostawiamy sobie białkę i robimy z nich omleta.
Dobra, idę leżeć.
orzechy, które sobie siekamy na drobno. Dodadzą nam trochę nuty, odmulą nam nasze danie. Makaron dajemy prosto do naszego sosu. Nie odcedzamy go, nie przelewamy, bo wodą, broń Boże. Jeśli dajemy sobie prosto do sosu, makaron nam będzie przylegał do sosu. Sosu, sosu, sosu. Dobra.
Ej, złoty dycha na
Więcej sosu. <clears throat> Więcej sosu.
Gdy zdejmujemy patelnię, dajemy sobie żółtka, żeby nie było za wysokiej temperatury i żeby nam się żółtka jakoś bardzo nie ścięły. Energicznie mieszamy. Serwujemy sobie naszą carbonarkę. Tutaj makaron ze spodu, nabieramy jeszcze sosu, bo zrobiliśmy dla całej familii. Sypiemy sobie to serem, pietruszką. Użyjemy sobie takich do tego jeszcze fajnych bakłażanów konserwowych niemieckich, które nam przełamią smak. Smacznego!
Kobiet, które znam, to dla ciebie ta melodia płynie z duszy mej. Dobrze wiem, że dziś za późno, za późno, aby dziś razem z tobą dzielić życie, by wspólnie iść przez świat. Nigdy nie zapomnę spędzonych wspólnie chwil, chociaż nigdy słowa kocham nie powiedziałaś mi. Nigdy nie zapomnę spędzonych wspólnie chwil, chociaż nigdy słowa kocham nie powiedziałaś mi. Jesteś mi najbliższą z kobiet, które znam. To dla ciebie ta melodia płynie z duszy mej.
Pięknie. Pięknie, pięknie.
Super.
I sam to znak.